Mi się tak podoba, no dla mnie ona jest no 10 na 10, ale przyrzekam, że skiśniecie, napiszecie ja pierdolę, ale no mi się ona podoba, nie? Mogę wam pokazać. Mówcie, co chcecie. Możecie pisać, co chcecie, mam wyjebane. Dla mnie ona jest 10 na 10. Don't... Nie wiem, jak wytłumaczyć mojej drużynie, że Illaoi się nie gankuje trzema melakami. Ostateczny kurwa play. Obronię cię, Smolderze. Sorry, że ci grę sfidowałem. O kurwa.
Dla osób, które pierwszy raz są na tym kanale tutaj. Perfekcyjny gank, by the way. Uwaga. To jest perfekcyjny gank. Przyjście z supportem na linię, przepuszowanie Dariuszowi, żeby on mógł to zrobić. I jak wejdą creepy pod turę, to oni cofają. Ale Bruce w swojej znakomitości postanawia ograć przeciwnika, ale dostaje perfekcyjnego ganka, na którego totalnie nie widział i klika losowe W na myśl, że chłop przyciągnie. Konfliktujesz gierkę, rozpierdalasz ją, dostajesz wszystko na mordę i niestety Talia muszę zebrać pół, nie, 2,5 fale creepów, 2,5 fale.
Później po tej trzeciej desce miałem perma freeza, co miałem zrobić?
Po tej trzeciej, ale to słuchaj, no jak się wpierdalasz pod pociąg i nie możesz kurwa później chodzić, no to nic się nie da zrobić, no wpierdolaj się pod pociąg po prostu, no co mam ci powiedzieć, no rozjebałeś sobie gierkę komputerową, dwoma kurwa akcjami, których się zdarzyć nie powinno, zrandomowałeś grę komputerową, no. Zaraz, zaraz zobaczę, aż jestem ciekawy. No teraz tak, będzie odbitka, będzie tak zwane kurwa sprzężenie zwrotne.
Sfarmujesz dwie fale creepów. No i resecik do bazy. No ale ty zostajesz oczywiście. Wielka głowa, five head, kurwa, Dariusz wcale nie przyjdzie, zaraz nie będzie się dive'ował. Chyba że weźmiesz Talię do siebie i zajebiście zbejtujesz Dariusza. O, jednak przychodzi Kayn i robią totalne 2v2 nawet, jeżeli by chcieli. No, zajebisty plan, Bruce, z tym jej cofnięciem. Faktycznie ma, ale masz Freeza, kurwa! Freeza to ty masz na YouTubie obejrzanego! Czemu tak kłamiesz? Ale czemu on zginął? No nie, no co on pierdoli, no przecież kurwa! Zjeb! Dzięki wieprz za suba. Dzięki ślicznie. Taki debil. Taki debil, jeszcze kurwa Talia na wyjściu, spokojnie można ich zbejtować, nie? Nie no, Bruce, jesteś tak głupi.
I Shen znowu przyszedł do mnie.
Tak głupi jesteś, tak głupi jesteś.
Czemu jestem głupi?
Zginąłeś ten drugi raz na swoje życzenie. Wszystko było okej. Talia do ciebie, miałeś Talię na być ban? I nie zmyślam. Jakby kurwa, ty, co ty to robisz? Leci Hexflash nawet na mordę, ty sobie stoisz w miejscu. Ty randomujesz swój zespół, który wygrywa grę komputerową.
Ja w takim momencie powiedziałbym, że nie gram tej gierki, bo typ ma wyjebane.
Ale ja nawet nie wiedziałem, że on ma Hexflasha, no mówię szczerze. Ja nie miałem tam warda, to skąd miałem wiedzieć, że kup Hexflashuje?
Miałeś zniszczonego warda przed sekundą.
Ale freeze kurwa leci, czekaj.
Czekaj, bo już jest 7. minuta, Alex. Czy że co kłamał po raz kolejny?
No to... Nie, no oglądajmy dalej, no proszę.
No oglądamy, jest 8. minuta.
Jest przyspieszone.
Nie no, Bruce pogrąży się w chuj, nie?
Jest 9. minuta, nie było ani sekundy freeza, nie musiałeś się wypierdalać 3 razy.
No, tutaj zrobił. Na jedną falę jest. I tu już jest totalny slow push w swoją stronę.
A. No jest, no
Jedną falę, gdzie zgarnąłeś expa jak coś.
No i tu frizował.
To nie jest freeze.
<laughs> Kurwa, przez 20 sekund, ale ty jesteś kłamcą.
To nie.
Nie no, wypierdalam, nie jestem w stanie cię słuchać.
Snowballować Dariusza na jakiegoś pacana. No i kurwa, to się stało, słuchaj, on nie miał nawet, nie miał okazji, ale przyszedł.
No tak, i ja nie wiedziałem jak na to... Ja nie wiedziałem jak na to zareagować.
Ja bardzo staram się z emocjami, ale jak ty takie głupoty pierdolisz, to powiem, człowiek chce styknąć.
Kurwa! Przestań, no dokładnie, przestań pierdolić! Jakbyś był kurwa z jakimś schizofrenikiem, czy jak to się mówi, schizofrenik, tak, mimik, nie wiem. Tak pierdolisz, jakby to irytuje, kurwa. Nie wiesz, jak masz się zachować, jak jest dwóch chłopa u ciebie i nie masz szans ich zoutplayować.
A krypy idą pod twój turet. No czemu ty tak kurwa gadasz?
Ale ja powiedziałem w scenariuszu, kiedy nie byłyby te krypy pod moim turetem.
Ale były!
Remigiusz.
Jak ktoś Ty wymyślasz sobie jakieś scenariusze.
Ale były!
Co w scenariusze, jak nie będę miał kurwa dwóch rąk, będę robił zamiast streamowania? Nie mam pojęcia, wyjebane. Wiem, co robię w tym momencie.
No, ale później frizował Dariusz, tak?
Zawsze sobie dopowiadasz jakieś sytuacje. No kurwa, bo zintowałeś 15 razy w ciągu 10 minut.
Nie frizował ani sekundy w tej grze, kurwa! Nie jestem. Ja pierdolę. Niesamowite to jest.
No i... Federer
Timing alert. Dobrze, Kukulfix.
9 dodać 4.
To już nie jest.
To nie jest, to ile to będzie?
8.
Na pewno?
8.
9.
Kurwa,
Wolno, powoli, na palcach, powoli. My musimy to... Musimy się nauczyć dodawania do 10 i odejmowania na blachę, wiesz co chodzi? My musimy umieć to.
No ja wiem.
Bo dalej nie pójdziemy. Dobra, daj 6, dać 4.
1. I jeszcze raz. Ja się kurwa teraz pomyliłem. Czekaj. 1, 2, 3, 4. No to 1.
Ale 4 odjąć 2.
No to ci mówię. Aha. Czekaj. 1, 2, 3, 4. 0. No mi pokazuje 4.
No pokaż czwórkę do kamery.
No.
I 2 odejmij. 2 paluchy zabierz. 9 dodać 4.
To już nie jest.
To nie jest, to ile to będzie?
14.
Wesmart.
No to nie jest przypadek.
Będzie mi was brakowało.
Laura wierzy, że tylko spalenie kart może zapobiec złym przepowiedniom.
Poczaruj mi, a najlepiej wyczaruj mi milionerkę, bo mi się nocami nudzi dzieki.
Co? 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 O kurwa mać!
On bardziej skupia się na małych zwierzątkach. Ma takiego komika.
Jak Bruce.
Może z singielką znajdą wspólny.
W moim typie. Wielkie kobiety mają jeszcze większe ego niż wagę? Ale to jest prawda, kurwa! To jest prawda, ja już to kiedyś mówiłem. Jak masz, kurwa, grubego ziomka, takiego w szkole czy coś, to on jest taki śmieszny, no kurwa, jebany, tak kurwa rzuca żartami, tu się kurwa pośmieje, tu coś dotknie, wiesz o co chodzi, no aż chce się kurwa z nim zaprzyjaźnić i nawet, no wiesz. A jak jest jakaś laseczka kurwa grubsza, większa, to dziwka ma takie ego, jest kurwa nie wiadomo jaką księżniczką, ma tak rozpierdoloną kurwa dupę, ty szmato, no przysięgam. Grubi ziomkowie to są najlepsze kurwa, co życie spotkało. No każdy ma takiego ziomka, takiego aż kurwa się cieszy jak go widzi, no przysięgam. Aż chce się z nim gadać i jest spoko tym. Nie, no kurwa, stary. Bro. Laski są
Lądzie? <laughs> Zobacz, w ogóle nie atakuje mi, zobacz, pa. Klikam i nie atakuje, patrz. Dobra, koniec Soulsów, to nie ma sensu. To nie ma kurwa sensu większego. To nie ma sensu większego. Weź zrób klipa. Koniec Soulsów. Stoję, klikam, człowieku, on stoi, patrzy. Dobra, to nie ma jak, to wypierdalajcie. Nie ma Dark Soulsów w takim razie, chuj wam na łeb. I tyle. Chcieliście snajpić, to se teraz snajp. Dawaj, snajp dalej, śmieciu jeden z drugim. No co nie snajpisz śmieciu jeden z drugim, co? Co śmiecie nie snajpicie, co? Nie da się już, co? Bo nie gram, kurwa. Jebane śmiecie. Tak, pierwszy bot się nazywał Castian, a drugi bot się nazywał Safket. Masz rację, to są boty, NPC-ty. Akurat NPC-ty mają takie najmy jak dwóch subów u mnie na czacie. Ty kurwa kretynie jebany.
Jakiegoś innego.
Nie, nie.
Co dawaj z Witkiem? Jak Witek to pewnie solo gra, mordo.
Chyba, że... Mogę Joru zagrać?
Kurwa, mi się
Graj.
oczy załzawiły troszkę.
No co ty mówisz, no.
Co dawaj z Witkiem? Jak Witek to pewnie solo gra, mordo.
Ale to może ziewał czy coś, o to chodziło. Jebać czarnych kur...
A to jest main AD carry. Main AD carry first zajmuje Zyrę, main Seraphine bierze TF-a. Pizdę mam w tą grę. Jebane, proszę, mam dość. Mam dość, kurwa, mam dość tej gry.
Bo ja akurat walczę o równość i szacunek do mniejszości. Ale ja mówię o większości streamerów, nie o sobie oczywiście. Nice, ładnie to grałem. Szkoda, że kurwa Tower Hit mnie pierdolnął, mega szkoda. Ja jebę, spogrze dla mnie. To jest pogrze dla mnie. Bo mi Tower Hit zajeba, nie widziałem tej wieży tam. W sensie, nie widziałem, kurwa, stoi tam od 15.
Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci kwiaty, że je lubisz, wiem, lecz podobnie do nas więdną z każdym dniem.